Cześć, witajcie serdecznie na naszym kanale Fit Iron. W dzisiejszej części, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się mobilizacją obręczy barkowej, czyli mobilizacją i zwiększeniem zakresu ruchu obręczy górnej. Oczywiście, tak jak zawsze powtarzam, to zwiększenie zakresu ruchu musi być kontrolowane, czyli w większym zakresie ruchu musimy mieć również dużą siłę, żeby nie ulegać kontuzjom, żeby nie stwarzać różnych problemów, nie zamykać obręczy barkowej, żeby ona nie była zbyt mocno napięta, czyli zwiększony zakres ruchu, ale nie tylko w sposób bierny i w sposób taki biernego, biernego rozciągania, ale również pod kontrolą i pod na początek oczywiście niewielkim obciążeniem, które ten zakres ruchu będzie nam utrwalać. Przełoży nam się to na zdrowe barki, czy to w sportach yy, drużynowych, dyscyplinach dynamicznych, czy w treningu siłowym, gdzie wyciskamy jakiś ciężar nad głowę, robimy pompki, wyciskamy ciężar na klatkę piersiową, czy rzucamy lub zbijamy piłkę. W tym zakresie te barki muszą być zdrowe, musi być ta kontrola w pełnym zakresie ruchu. Przejdźmy do rzeczy. Będzie nam potrzebny odważnik, mała hantelka, guma, troszkę przestrzeni na podłodze, może nie musi, nie musi być mata. Pierwsze ćwiczenie, które będzie ten zakres ruchu zwiększało, to będzie przenoszenie odważnika za głowę. Możemy to zrobić również hantlą, tak zwany pullover, czyli przenoszenie odważnika. Brzuch mocno napięty, pozycja leżąca na macie na plecach, nogi lekko ugięte. Łapiemy w dość specyficzny sposób odważnik, ponieważ kciuki są skierowane na zewnątrz, a odważnik będzie opierał się na przedramionach. Leżymy płasko na macie. Pamiętamy, brzuch mocno wciśnięty, napięty, plecy wciśnięte, pośladek napięty. Bardzo ważne, żeby obręcz barkowa była ściągnięta i żebyśmy poczuli, jak łopatki dotykają do maty. Mam barki na górze, ściągam jeszcze na dół. Łokieć może być lekko odblokowany, dopinam brzuch, mocne napięcie. Idę powolutku za głowę, za głowę, za głowę. Wracam. Sprawdzam, czy nic nie boli, czy wziąłem odpowiedni ciężar. Na początek on musi być mały, mam tu ketla osiem kilo, adekwatnie może to być nawet trzy cztery kilo dla pań. Łopatka ściągnięta, jeśli jest wszystko w porządku, napięcie. Idę troszeczkę dalej, znowu wracam, sprawdzam, barki przyjemnie się rozciągają. Mam siłę, żeby wrócić z tego zakresu, jest to bardzo ważne, to idę jeszcze dalej. I znowu za każdym razem na górze poprawiam pozycję, ściągam obręcz barkową, dopinam brzuch. Wdech, napięcie, pełny zakres ruchu, powrót w pełnym, kontrolowanym zakresie. Zakres pełny, bo jego chcę utrwalać. Bardzo ważne jest to cofnięcie, obniżenie obręczy barkowej. Nie sięgam daleko, nie próbuję sięgnąć tą ręką za plecy i wyrzucić tego odważnika, bo wtedy destabilizuję obręcz barkową. Te mięśnie nie będą nam trzymały kości ramiennej w centralnym miejscu naszego stawu ramiennego, tylko będziemy je narażać na kontuzję, a nie wzmacniać, nie stabilizować. Pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie arm bar, czyli stabilizacja obręczy barkowej już z ramieniem do boku, ale wykonujemy ją w rotacji, lekko w rotacji zewnętrznej. Pozycja leżąca. Kładę się powolutku na plecy. Przenoszę powoli stopę do boku, kolano. Tą ręką staram się jak najwięcej zakresu zabrać pod głową, nawet przechodząc za głowę. Ta ręka również stabilnie mocno ściągnięta. Kciuk na zewnątrz, łokieć wyprostowany. Powolutku wchodzę w tej pozycji ta noga, czyli lewa moja noga teraz. Troszeczkę bardziej doprostowana, zostawiam lekkie ugięcie i jeśli klatka piersiowa pozwala, nic nie boli, nie ciągnie w plecach w łopatce, schodzę biodrem jak najniżej. Znowu koryguję ramię za głowę mocno. Ściągam obręcz barkową. Lekko odkręcam do rotacji zewnętrznej, ale sprawdzam, czy tu jest stabilnie. Jeśli zacznę odkręcać i odważnik tańczy, no to jeszcze za wcześnie. Wracam i znowu trzymam troszkę zamkniętą pozycję, później otworzę, bark ściągnięty i ściągam mocno łopatki. Dokręcam jeszcze niżej klatkę piersiową. Głowa oczywiście leży na ręku i już czuję, bark pracuje, klatka piersiowa się otwiera, łopatki mocno ściągnięte. Jak dam radę, to jeszcze ta ręka idzie dalej za plecy. Co daje mi to ćwiczenie? Rozciągnięcie klatki piersiowej, aktywizację mięśni przy łopatkach, czworoboczny, ściągnięcie łopatki, rotacja zewnętrzna, czyli klatka piersiowa i barki są otwarte. trzydzieści sekund na stronę, powolutku wracam, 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 wracam na plecy. Ściągam odważnik i ładnie go do boku odkładam. Arm bar, zatrzymanie pozycji izometrycznej w rozciągnięciu, to drugie ćwiczenie. Zostaniemy jeszcze chwilkę na macie. Ta rotacja zewnętrzna będzie bardzo ważna, ponieważ jeśli barki są zrotowane, to klatka piersiowa się otwiera. Cofam ramię, ten zakres jest zawsze dużo słabszy i zawsze niestabilny, więc wzmacniamy go, pracujemy nad nim, żeby pozbywać się tych słabych ogniw, żeby nad tym pracować i te zakresy ruchowe poprawiać. Rotacja zewnętrzna to często zgarbione plecy, zamknięta obręcz barkowa. Tu nie ma co wzmacniać, to jest spięte, to trzeba rozciągnąć, otworzyć. W niektórych ćwiczeniach, w niektórych konkurencjach sportowych o, ta rotacja wewnętrzna silna i mocna też będzie bardzo istotna, ale w takim treningu prozdrowotnym i w takim zakresie, jak dzisiaj pracujemy, do otwarcia, do mobilizacji przede wszystkim, czyli podstawa do każdego sportu, ale też podstawa do wyprostowanej sylwetki, do uniknięcia też bóli, przeciążeń wynikających z pracy siedzącej, to też będzie bardzo skuteczne. Kolejny element, hantelka. Mam hantelkę trzy kilo, noga ugięta. jeden dwa kilo dla pań, dla panów trzy cztery kilo. Oczywiście po, delikatnie po kilogramie później zwiększamy. Dochodzimy, myślę, że gdzieś jakichś dziesięć do piętnastu kilogramów, ale też osoby bardzo, bardzo mocno zaawansowane. Klatka do przodu, łopatka się za podpór, powolutku. Raz, dwa, trzy. Schodzę nisko, ale też nie pozwalam, żeby bark uciekał. Dlatego te łopatki ściągnięte, barki nisko. Raz, dwa, trzy, powoli góra. Troszkę wcześniej zatrzymujemy się, żeby tutaj nie odpoczywać, żeby to napięcie pracowało. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Broda cofnięta, klatka do przodu, ładna pozycja.
Trzy. Bardzo ostrożnie wykonujemy to ćwiczenie. Jeśli czujemy palenie w barkach albo jakieś nieprzyjemne kłucie, kończymy, przerywamy, rozciągamy, masujemy bark albo po prostu kontaktujemy się z fizjoterapeutą, sprawdzić, co tam się dzieje, bo to jest też pewna forma testu, czy barki są zdrowe, czy nic nie koliduje, nic się tam nie dzieje, nic się nie zaczepia, ścięgna za siebie, nie jest tam za ciasno, więc to ma otwierać, no ale oczywiście jeśli coś jest uszkodzone, to trzeba uważać, tak jak w każdym ćwiczeniu, może coś zaboleć. Więc tutaj mamy sytuację tej rotacji, piętnaście, osiemnaście powtórzeń, ale jeśli wykonujemy dwanaście, czujemy, że pali, no to może dwa trzy ruchy i koniec, tak? Wtedy mniejszy ciężar, większa ilość powtórzeń, wzmacniamy bardzo stopniowo. Zasada tutaj sprawdzi się bardzo mocno, zasada małych kroków. Kolejne trzecie ćwiczenie, które będzie też rozciągało klatkę, ono samo w sobie mobilizuje obręcz barkową, ale wykonując je, wykonując to ćwiczenie, wzmacniamy mięśnie pleców. Wzmacniamy mięśnie pleców i staramy się czworoboczny i najszerszy chwytu ustawić obręcz barkową, cofnąć ją do otwarcia. Do tego potrzebna jest właśnie guma, o której wspomniałem. Przesunę ją tylko troszeczkę na środek. Dobra. Również mata, podłoga. Siadamy z powrotem. Nogi lekko ugięte. Klatka piersiowa mocno do przodu. Łapiemy gumę tak, aby kciuki były skierowane do góry. Są ramiona moje są przedłużeniem gumy. Ściągam do klatki i łokcie idą tak jak guma pod kątem czterdziestu pięciu, może troszeczkę więcej stopni do klatki. Chwila zatrzymania, broda cofnięta. Nie pozwalam, żeby ta pozycja wyglądała w ten sposób. Barki są obniżone pod wpływem tego, że przeciwdziałam sile gumy. Ściągam w dół. Powoli powrót, stop, nie puszczam, tak? Plecy proste. Wyprostowana pozycja może być trudna, stąd nogi ugięte, troszeczkę sobie tym pomożemy. Klatka do przodu, bark w dół, łopatka w dół i powoli powrót. Raz. Bark łopatka w dół. Dwa. Łokcie idą wzdłuż ciała, troszkę do tyłu i teraz tak, nie, nie ciągniemy łokci za wysoko, bo wtedy bark znowu pójdzie źle. Czyli ściągamy tak, jak wskazuje guma, pod takim kątem, pod jakim teraz jestem. Dla osób zaawansowanych będzie to świetna rozgrzewka. Aktywacja, ewentualnie jakiś wstęp do trudniejszych ćwiczeń, podciągania na drążku, przyciągania różnych obciążeń, różnych ciężarów. Dla osób początkujących będzie to ćwiczenie wykorzystywane jako trening właściwy, poprawiający sylwetkę, prostujący naszą, naszą pozycję ciała i przede wszystkim cofającą i obniżającą obręcz barkową. Tylko pamiętajcie, ściągamy w dół, tak? Nie tylko ciągniemy napięte barki, barki w dół, to ma bardzo dużą różnicę, klatka do przodu, otwieram klatkę, przyciągam gumę do siebie. Więcej filmów, już troszkę ich jest na naszym kanale Fit Iron, więc zapraszam do oglądania. Artykuły, informacje o nas, naszych różnych dokonaniach i sportowych, i trenerskich również na naszej stronie w w w kropka fit iron kropka p l. A za dzisiaj bardzo dziękuję, do zobaczenia.